Cześć, tu Przemek z DrTusz. Zużyte tusze i zużyte tonery stanowią coraz większe zagrożenie dla naszego środowiska naturalnego. Niestety, nadal wiele osób nie wie, w jaki sposób postępować ze zużytymi materiałami do naszych drukarek. Może to prowadzić do poważnych konsekwencji dla naszego środowiska naturalnego i portfela. W dzisiejszym odcinku przedstawię najważniejsze informacje, w jaki sposób utylizować zużyte zbiorniki. Podpowiem Wam, jak obchodzić się z nimi w sposób ekologiczny i bezpieczny. Zapraszam do oglądania. Odpowiednia utylizacja pustych pojemników po tuszach atramentowych i tonerach jest ważna z kilku powodów. Jednym z nich jest wpływ na środowisko. Materiały eksploatacyjne do drukarek zawierają szkodliwe substancje, takie jak metale ciężkie i inne chemikalia. Nieprawidłowa utylizacja tych materiałów może prowadzić do zanieczyszczenia gleby, wody i powietrza. Znaczna część pustych pojemników po tuszach i tonerach trafia na wysypiska śmieci, gdzie ulegają rozkładowi, uwalniając przy tym szkodliwe substancje. Dlatego istotne jest, aby w prawidłowy sposób je utylizować i zminimalizować negatywny wpływ na środowisko. Kolejnym powodem jest oszczędzanie pieniędzy. Poprawna utylizacja tuszów i tonerów może zmniejszyć koszta związane z drukowaniem. Można regenerować zużyte pojemniki lub korzystać z programów recyklingu oferowanych przez producentów, co pozwala na uzyskanie zniżek lub punktów lojalnościowych przy kolejnych zakupach, jednocześnie przyczyniając się do ochrony środowiska. Wpływ na zdrowie to następny powód. Toner zawiera szkodliwe substancje, które mogą mieć negatywny wpływ dla zdrowia ludzkiego podczas ich wdychania. Dlatego ważne jest prawidłowe postępowanie ze zużytymi materiałami, aby zminimalizować ryzyko wystąpienia chorób. Aby prawidłowo utylizować zużyte tusze i tonery, można na przykład poddać je recyklingowi, co pozwala zmniejszyć ilość odpadów oraz zredukować ilość emisji gazów cieplarnianych związanych z produkcją nowych materiałów eksploatacyjnych. Jeśli pojemnik jest sprawny i nieuszkodzony, można go ponownie uzupełnić. Jest to na pewno korzystniejsza opcja od zakupu nowego pojemnika, ale chciałbym tutaj zaznaczyć, że nie wszystkie zbiorniki nadają się do ponownego uzupełnienia. Można również sprzedać zużyte pojemniki firmom zajmującym się regeneracją i naprawą drukarek. Odsprzedaż takich pojemników w pewien sposób zredukuje nam już poniesione koszta zakupu nowych zbiorników. Aby uzyskać więcej informacji na temat utylizacji tuszów i tonerów, można sprawdzić strony internetowe producentów, skontaktować się z lokalnymi firmami zajmującymi się utylizacją czy recyklingiem Ewentualnie można jeszcze udać się do najbliższego urzędu gminy w celu uzyskania informacji o lokalnych programach utylizacji. Pamiętaj, ważnym jest to, żeby nie wyrzucać pustych zbiorników do zwykłego kosza na śmieci. Poprawna utylizacja to korzyści dla naszego środowiska, zdrowia i portfela. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie nasz kanał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!